Jesteśmy ponownie przed tą trudną walką. Mamy dwie apteczki tylko, więc trzeba się skupić i zapamiętać jeszcze symbole walki. Haczyk od prawej strony. Eee, haczyk od prawej strony, łuk. Haczyk od prawej strony, łuk, dźwig. Haczyk od lewej strony. Haczyk od prawej strony, e, łuk, dźwig. Haczyk od lewej strony, no. Teraz jak odpocząłem chwilę po, po poprzednim odcinku, zrobiłem sobie przerwę na herbatkę, to człowiek potrafił się bardziej skupić. Ech, teraz tutaj mamy przejście. I to nas prowadzi tutaj gdzieś, dobra. Jakaś magiczna ścieżka. I teraz możemy wrócić do windy, rozumiem. Windą możemy zjechać głębiej w nicość. No dobrze, to sobie jedziemy. Trzymam, trzymam rękę na triggerze, żeby w razie czego spauzować. Ale coś tu się winda psuje. O nie, śmierć. No i zostaliśmy bardzo głęboko pod ziemią. Spadłem i już jeden haps mniej. Prawda, można. Patryk Raven potrafi. Jest checkpoint. Czy mamy jakieś skille do wykorzystania w tym momencie? Yy, mamy tylko trzy pointy i tak naprawdę nie możemy nic ciekawego wykorzystać, więc dużo rzeczy chyba pominąłem. Oni się tu modlą, coś tu widzą. W ogóle jak oni tu żyją? Ten tu płacze. Co oni jedzą? Czy oni się żywią jak brytarianie, tak? Tylko promieniami słońca? O, jakiś boss. Miyagi Do. Kiedy mnie zdążył zabić? Son of the Fly King. <laughs> Nie wierzę. <clears throat> Zaraz mi pad padnie od tego nawalania. <laughs> Poważnie, nawet nie zdążyłem nic zrobić. Chyba że czekajcie, może ja muszę unikać teraz. Nie wiem. Na razie będziemy unikać, zobaczymy, jaka jest jego mechanika ruchów, bo w tym momencie on mnie zabija, a ja nic nie zdążyłem zrobić.
Jakieś obrażenia mu zadałem. To na pewno. Tylko co w momencie, kiedy on wykonuje? Ja tu mam jakiś shield block. Brak mi sił. No nawet nie mogę do niego podejść, żeby mu zadać obrażenia. Chyba że nie mogę go atakować od frontu. Może o to chodzi. Muszę go chyba od plecków. No na pewno. Co jeszcze? <laughs> Ja, ja to skisnę zaraz przed tym kompem. Nawet nie wiem, czy w tym odcinku uda mi się go pokonać, bo już jestem na granicy nerwów. Poważnie mówię. Kiedy? Kiedy? Jak? Chcę użyć tą super zdolność, bo ona wtedy potrafi zablokować ten główny atak tego typa. No. Trzeba go unikać, to na pewno. I on ma taki moment, w którym jest przez chwilę spokojny. Tylko że jak już się uspokoi, to potem zabija nas jednym hitem. Ja nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, ale udało nam się na początku... Okej, teraz apteczka. Widzicie, jak od frontu podchodzę, to ginę, więc unikamy frontowego starcia. On ma jakiś super shield. Dziwne jest to, że ja nie mam żadnego shielda, mimo że w klawiszologii chyba był shield. Shield jest na prawy trigger.
Dajcie mi siłę. Cały czas tyle samo H P mu zabieram, co bym nie robił. No i jak? Miałem dwa życia jeszcze. I on jednym ciosem zabrał mi dwa życia. Nawet zdążyłem apteczkę użyć. Teraz się skupiłem troszkę bardziej na ataku. Hm. Dobra, czyli mamy tak, podbiegamy szybko. Biegamy szybko, łoimy go. Wtedy mogę mu użyć super zdolności na nim, tylko nie mogę stać chyba frontem do niego. Widzimy, on se chodzi. Możemy go bić tylko jak ma żółty pasek. Tylko żółty pasek, to widzimy. Wtedy, wtedy on zadaje nam obrażenia, które musimy unikać i jednocześnie zadawać mu obrażenia, więc musimy gdzieś znaleźć ten, ten złoty punkt, żeby podładować mu. Dobra. <laughs> No! Chciałem, żeby ten odcinek był ciekawy. Dlaczego dostaję obrażenia, jak on nic nie robi? Skup się, Raven.
Moje nerwy są zszargane, ale jest postęp. No i skopałem. Dobra, już mogę zginąć. Już mnie dobij. <laughs> Miej litość. Dobij mnie szybciej. Oh. Jeszcze raz. Jak? Nawet byłem oddalony od niego o pewien, pewną odległość. To jest niepoważne. Ja nie mogę się stąd wycofać. Masz tu jakąś podpowiedź? Nie masz żadnej podpowiedzi, tylko sobie tak o dyskutujesz. Przecież ja miałem niby shielda. Może ja muszę nim przed nim uciekać cały czas. No nie no, gościu ma hapsy. Zirytowałem się. Już naprawdę, tak się zirytowałem tą grą. A teraz nic nie zrobiłem. Po prostu stałem. Może ona jest zbugowana, albo ja nie umiem grać. Dobra, widzimy, że on tutaj czaruje coś. Będziemy wykonywać mu po jednym ciosie. Chyba o to chodzi.
No i jak? Powiedzcie mi jak. Szło dobrze i nagle, i nagle, nie wiem, zastosowałem specjalną zdolność. Może tu był problem. Może tu chodzi o to, żebym nie stosował żadnych zdolności. Zwykły cios go... Zwykły cios zadaje mi obrażenia. Weźmy sobie apteczkę. No i teraz czemu mi zadał? Widzicie? To, to jest niejasne. W tym momencie używałem zdolności zwykłej. W sensie ten sprint z atakiem. No. Dobrze. Ja wam dziękuję bardzo za tą serię z The... Jak to jest? The, The Last Light czy There Is No Light? Gierka jest bardzo ładna, śliczna, ale jest dla hardkorowych graczy. Ja do hardkorowych graczy nie należę. Nie do takich masochistów, którzy naprawdę chcą się mordować. I, i gramy, uwaga, na, na tym łatwiejszym poziomie trudności, na Travelerze. I nie jestem w stanie sobie poradzić. Jest ładna, fabuła na pewno jest bogata i no, nie kupiła mnie, nie kupiła mnie. Gry są po to, żeby się relaksować, nie po to, żeby się irytować. Jeżeli ja mam być zirytowany po piętnastu minutach odcinka, a męczymy się tu piętnaście minut, no to po prostu rzucam padem, kurde, w okno, w ekran i szkoda po prostu ekranu. No, nie będziemy w to grać. Nie. Dzięki wielkie. Zostawcie komentarz, co o tym myślicie. Seria skończona, nie będę do niej wracał. Na razie.